Obywatelami. Ja chciałem poinformować Państwa, że Polskie Towarzystwo Wydawców Książek w podziękowaniu dla Pani Prezydentowej postanowiło przyznać to, co możemy przyznać symbolicznie, nasz medal, honorowy medal w podziękowaniu za Pani pomoc dla nas, dla ludzi książki.
Bardzo dziękuję, jestem naprawdę wzruszona, że tak zostałam uhonorowana i odznaczona. Bardzo, bardzo dziękuję panu. Ja chciałam najserdeczniej, najgoręcej powitać wszystkich, którzy kochają książki, którzy czytają, którzy przybyli tutaj, żeby zobaczyć, co się dzieje w wydawnictwie. Bardzo się cieszę, że udało mi się przyjechać do Poznania i być razem z Państwem. Cieszę się również, że jest wspaniały profesor Wilkoń, który jest wielkim malarzem i rzeźbiarzem, którego rzeźby tutaj mogłam zobaczyć. Życzę bardzo miłych przeżyć, bardzo dobrych wrażeń i no chyba przy tej okazji targi zostaną otwarte, czyli otwieram te targi. Wszystkim najserdeczniej pozdrawiam i cieszę się, że tak dużo miłych, młodych czytelników tutaj zgromadziło się.
Dziękuję raz jeszcze. Szanowni Państwo, stałym elementem uroczystości otwarcia naszych targów jest wręczanie.